Cześć, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Złoty, a to specjalny odcinek z naszego Shakes and Fidget, ponieważ twórcy dosłownie przed chwilą zaskoczyli nas i dali nam nową klasę postaci. I oczywiście ta klasa postaci jeszcze nie jest na oficjalnych serwerach, ale o tym za chwileczkę. Jeśli chcecie przetestować nową klasę postaci, jaką jest Bard, musicie zalogować się na serwerze beta. Jak to zrobić? Musicie wejść yy, na specjalny serwer pod adresem beta kropka s f game kropka net. Adres będziecie mieli poda- przypięty w komentarzu przeze mnie i po wejściu po prostu yy, klikacie New Character, stwarzamy postać naszego Barda. Można to wybrać inne? O, nawet można, więc jakby coś to można wybrać też inne, ale generalnie interesuje nas Bard, więc wybieramy sobie tego Barda i jeśli wejdziecie na serwer, to otrzymujecie tysiąc złota, ja tutaj mam akurat jeden mniej, ponieważ zmieniłem sobie portret, cztery tysiące grzybków, także można się bawić. Dobra, przejdźmy sobie co do samego Barda. Ja jeszcze nic nie wiem o tej postaci, jestem po prostu tak samo zaskoczony jak i wy, więc nagrywam to na świeżo, nic o niej nie wiem, więc poznamy ją sobie po prostu wspólnie. Stwierdziłem, że to będzie spoko, yy, spoko, spoko temacik na odcinek. Yy, dobra, tak, jeśli chodzi o atrybuty tej postaci, no to mamy tak, bazuje ona na inteligencji, wytrzymałości, inteligencji i wytrzymałości, czyli nie jest tak, zobaczcie, Mag na przykład yy, ma tej wytrzymałości tutaj mniej niż, niż ten Bard. Bard ma chyba trochę więcej, czy mi się wydaje to? Nie, Bard ma więcej. Yy, ponadto ten Bard posiada zręczność w bardzo dużej ilości, yy, czego Mag na przykład nie posiada wcale, nie? Mag natomiast ma dużo szczęścia. No ten Bard posiada zręczność, więc ciekawy, taki troszeczkę coś jak taki druid można powiedzieć na pierwszy rzut oka, ale nie, za chwilę się przekonacie, że, yy, że to jest jednak coś innego. Mechanika trochę podobna, ale, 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 ale jednak, jednak się nieco różni od druida. Dobra, wchodzimy na y, samą postać. I teraz tak, y, mamy tutaj, jak widzicie, takie tutaj dudki. Po kliknięciu na ten instrument macie trzy różne instrumenty. Mnie to trochę zaskoczyło, jak to zobaczyłem. Ale dobra, nie wyprzedzajmy faktów. Wejdźmy sobie teraz tutaj może na informacje.
Ok, i co my tutaj mamy napisane? The Bard. As a bard, you make your damage in combat depends on the level of your intelligence attribute. You also play your instrument every four combat round. You can switch between three musical instruments by clicking on the second weapon slot in your profile. Each musical instrument plays a different melody that give you a positive effect in battle. Ok, czyli generalnie, tak w skrócie, jako bard zadawane w walce obrażenia zależą od poziomu naszego, naszej inteligencji. No to wiadomo, tak? No bo ona bazuje na inteligencji, no to obrażenia zależą od, od inteligencji. Dodatkowo naszą taką umiejętnością pasywną jest, że co cztery rundy, czyli wiecie, co cztery te uderzenia takie, yy, gramy na tym naszym instrumencie, na jednym z trzech instrumentów wybranych, tak? Yy, I każdy ten instrument ma jakie, jakieś, jakieś bonusy i możemy się między nimi przełączać, tak? Yy, czyli na przykład tutaj wchodzimy w nasz portret i na przykład wybieramy sobie teraz yy, tę harfę, tak? Mamy tutaj harfę, mamy lutnię i mamy yy, flet. Flety, flety, flet. Dobra. Czyli generalnie yy, oto to tutaj jest tak w skrócie wytłumaczony ten, yy, ten bard, na czym polega. Aha, tu jest jeszcze napisane, że no to już powiedziałem w sumie, że każdy ten instrument gra tam inną melodię, nie? I daje ona pozytywny efekt w walce. Dobra, lecimy dalej. Co mamy tutaj dalej? Uh, each melody has three quality levels. Depending on the quality level, the positive effect of the melody is enhanced. Uh, Okej, czyli tutaj e, chodzi o to, że każda melodia ma tak jakby trzy swoje poziomy jakości e, i w zależności od poziomu ten efekt jest mocniejszy. Tak? I tutaj mamy napisane y, szanse na te poziomy. Czyli na poziom pierwszy jest dwadzieścia pięć procent, na poziom drugi jest pięćdziesiąt procent i na poziom trzeci jest również dwadzieścia pięć procent. A to ciekawe. Aha, czyli po prostu mm, tak uśrednili w sumie, czyli że najwięcej mamy na ten średni poziom, ale może tam się zdarzyć też albo słaby, albo ten mocny. W sumie spoko. No, w sumie spoko. To, by, to jest ok. Chociaż takie no mocne R N G, już widzę, że ta postać będzie taka uh, szok. Dobra, co mam dalej? Each melody can be of different length. Uh, a melody can last one to four rounds. Your stamina attribute influence the length of the melody. Ok, czyli tutaj chodzi o to, że każda melodia ma różne długości.
I melodia może trwać od yy, jednej do czterech rund. Czyli w sensie ona się chyba, czyli z tego co rozumiem, to ona się chyba aktywuje po czterech rundach i później tam trwa w zależności od tego, jaki dostaniemy level. Chyba tak, ale zaraz sobie to sprawdzimy. I tu jest teraz coś ciekawego. Zobaczcie, że nasza wytrzymałość wpływa yy, na, na, tą, na tą melodię, na długość tej melodii. Czyli yy, to, ile po, po, posiadamy wytrzymałości, wpływa na to, jak długo będziemy grali. To jest bardzo ciekawe i to może się fajnie przełożyć w rozwoju tej postaci. Ale co już mogę powiedzieć na wstępie, jeszcze nawet nie grając tą postacią, ona będzie słaba w lejcie. Dlaczego? Ponieważ tutaj mamy, yy, że co cztery rundy odpala nam się ta melodia, tak? No ale nie oszukujmy się, no yy, raczej nikt w lejcie nie przeżywa tyle, nie? Bo jak od maga dostaniemy hity, to to są dwa hity i jest po nas. Ale okej. Okay. Yy, zobaczymy. Może przedwcześnie wyciągnąłem te wnioski. Nie wiem. Dobra. Yy, dobra, to to tak. To wiemy już, o co chodzi. I teraz tak, mamy te trzy instrumenty. Tak? Czyli harfa, yy, ta lutnia i, i flet. I teraz tak. Co daje harfa? Harfa y, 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 increase your maximum damage reduction, czyli mm, zmniejsza nasze, y, zmniejsza obrażenia, które otrzymujemy, czyli po prostu nasz pancerz. Dalej, y, lutnia zwiększa increase your damage y, of your weapon, no to oczywiście zwiększa nasze obrażenia. Aha, przepraszam, y, i tutaj na poziomie y, pierwszym mamy trzydzieści procent redukcji obrażeń, na poziomie drugim jest to czterdzieści procent i na poziomie trzecim jest to pięćdziesiąt procent, czyli możemy być naprawdę takim mage warriorem, dosłownie. Yy, no, no tak. Teraz tak, yy, ta lutnia zwiększa nam obrażenia na poziomie pierwszym o dwadzieścia procent, na poziomie drugim o dwadzieścia pięć procent i na poziomie trzecim o trzydzieści procent. I flet yy, heals, heals some of your hit points after the enemy attack. Okej. O! A to jest fajne. Ej, kiedyś yy, powiem wam, że chyba jak wprowadzili, jak zaczęli wprowadzać nowe klasy postaci, to kurczę, kiedyś właśnie chyba myślałem o czymś takim, że na przykład mogliby dodać jakiegoś kapłana, czy wampira, czy coś takiego, że na przykład, że yy, on le, leczy nas, jak bijemy, to on leczy. No i proszę bardzo, spełnili. Spełnili naszą, yy, nasze, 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 nasze wyobrażenie. No i tutaj mamy, że na poziomie pierwszym jest to pięć procent, na poziomie drugim jest to dziesięć procent, na poziomie trzecim jest to piętnaście procent, tak? Chyba obrażeń, które zadajemy.
Tak, chyba tak. Dobra, i teraz tak. Y, jak najedziemy sobie tutaj na ten lęk, to mamy, y, mamy coś takiego. Taką rozpiskę. No, kliknij się. Hej, halo, dobra. I mamy tak, że poziom pierwszy trwa pierwszą rundę i daje bonus na jedną rundę. Tak? Poziom drugi również i poziom trzeci yy, trwa dwie rundy, a bonus jedną rundę. O co tutaj chodzi? The bonus length is between zero and two and depends on the ratio of your stamina to your intelligence. Aha, okej. A, czyli że bonus, y, czyli ten bonus tak jakby ma, y, jest y, długi pomiędzy zero a dwa i jest zależny. E, aha, to jest chyba zależne od tego, ile mamy więcej chyba wytrzymałości w stosunku do inteligencji? Coś takiego. I tutaj mamy napisane, że stamina minimum osiem, pięćdziesiąt procent inteligencji, równa się bonus jeden, stamina dwanaście. Okej, a czekajcie, a zwiększymy sobie na przykład wytrzymałość teraz. Yy, czekajcie. Czy to się zmieni, nie? Czy to jest tylko taki jakiś ten? Dobra, dajmy sobie tej wytrzymałości trochę. Nie, to jest tylko przykład. Myślałem, że to się będzie może zmieniać. No dobra. Okej. No to tak, lecimy. Weźmy sobie tą pierwszą broń, czyli tą redukcję i zaatakujmy sobie kogoś, jakiegoś chopka. Fajnie, jakby to nie był y, ten. Dobra, zaatakujmy sobie Verasa, nie? A, okej, czyli bonus dostajemy chyba na starcie i on się włącza co cztery rundy. Chyba tak to działa. I zobaczcie, widzia-, miałem takie trzy melodyjki nad sobą. Czemu nie da się zapisać tej walki? No dobra, nieważne. Miałem takie nad sobie trzy melodyjki, czyli że przez trzy rundy otrzymywałem bonus. No i faktycznie przez trzy rundy tam koleś zadawał mi tych obrażeń mniej. Dobra. Zaatakujmy sobie jeszcze raz i zobaczmy. O, teraz dostałem ten najwyższy poziom, zobaczcie.
O, i teraz on, ponieważ to jest berek i już minęły te cztery rundy, no i dostaliśmy nowy bonus, tak? Tutaj, który trwa trzy, czyli to był tam level chyba drugi, tak? Tak, level drugi. A, tu, a, dobra, ju-, już czaję. I level pierwszy trwa trzy rundy, level drugi trwa trzy rundy, a level trzeci trwa cztery rundy. Okej. I oprócz tego jest jeszcze mocniejszy, nie? Dobra, to przetestujmy sobie teraz to. Tą lutnię. Zaatakujmy jakiegoś... wo-, o, Warriora zaatakujmy, dlaczego by nie? I tak. On nas zaatakował, bo ma inicjatywę, bo ma większy level. My dostaliśmy boosta. Aha, i dostaliśmy wpierdol. Dobra, czekajcie. Zaatakujmy jakiegoś pierwszego levela, nie? Dobra. I to jest level pierwszy. Dobra, coś takiego. I dalej mamy te flety, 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 które nas leczą. To, to jest najciekawsze. Zobaczymy sobie to. To może być najciekawsze. Zmieniamy. Kurde, coś się zacina jakoś ten... No, bo wiecie, beta to dużo osób, y, nahypowany taki ten. Yy, dobra, i zaatakujmy sobie teraz. Zobaczymy, czy nas będzie leczyć. O, właśnie, z jakimś warriorem, nie? O! To mi się podoba. Przemyśleli tutaj twórcy, że ten bonus leczący włącza się dopiero po ob-, otrzymaniu chyba obrażeń. Dla pewności zaatakuję jeszcze raz, by się upewnić. Yy, no, dajcie jakiegoś tutaj warriorka. Dobra, może być. Ja zaatakowałem, odpaliłem se bonus, on mi zadał hita i dopiero się leczę. To jest fajne. To jest fajne. No kurczę, wam powiem, że yy, ciekawa postać, nie? Na pewno jest ciekawa do gry. Yy, raczej nie wydaje się, żeby była tak nudna jak druid. No ale kurczę, jak to będzie działać w praktyce, nie? Pytanie, jak to może, jak to może działać w praktyce? No bo tak, yy, rozdawanie, nie wiem, chyba, czyli z tego co rozumiem, to tutaj ten poziom inteligencji i H P będziemy musieli trzymać dość wysoko. <clears throat> Może nawet jeden do jeden albo coś takiego, wiecie, jak Warriora. No nie wiem. Yy... No w lejcie to ja tego nie widzę trochę. A chociaż nie, czekajcie, no bo ja źle zrozumiałem na początku, czyli yy, bo jednak u, ten bonusik się odpala od razu.
Ło, mi walnął. On się odpala w końcu, czy, się, czy to jest jakaś szansa? O co tu chodzi? Czekajcie jeszcze raz. Atakujmy. O, teraz dostałem złote w ogóle, czy teraz będę leczył się najwięcej. Tylko wiadomo, my jesteśmy tutaj słabi jak cholera, ale... Ale dobra, mniej więcej już czaję, o co chodzi. Tylko to jest dla mnie trochę niezrozumiałe, nie? Że to ten pięćdziesiąt procent inteligencji, siedemdziesiąt pięć procent inteligencji? Hmm. Znaczy, ja rozumiem, o co tutaj chodzi, tylko nie rozumiem, yy, jak to ma się przekładać, że co? Czekajcie. Hmm. No bo w sensie, że ja rozumiem, o co tu chodzi, nie? Że długość premii yy, tam yy, jest, wynosi, znaczy długość premii wynosi od zera do dwóch w zależności, nie, nie w zależności, yy, ten, depends, w stosunku, w stosunku wytrzymałości do inteligencji. Ja kumam, o co tu chodzi, ale i czekajcie, level pierwszy to jest jedna runda i bonus dwie rundy. Czekajcie, czyli level pierwszy trwa trzy rundy i co? Jak będę miał odpowiednio więcej tego, tego H P, to jest wtedy jakaś tam bonusowa ta runda? Nie, nie czaję tego. Chyba tego nie czaję. No to teraz mam przecież, no już... No, no, no... Mega jest teraz różnica, no i co? Zaatakujmy sobie kogoś. O, chyba źle kminie, źle kminie. No, dajcie tego. Dobra, niech będzie ten chłop. No i mamy cztery, i cztery rundy są, tak? Dostaliśmy cztery rundy. Ale na levelu trzecim zawsze są cztery rundy. Kurczę, ej, nie rozumiem tego, naprawdę.
Stamina minimum osiem, pięćdziesiąt procent inteligencji, bonus długości jeden. Stamina minimum dwanaście, siedemdziesiąt pięć procent inteligencji, bonus drugi. Nie, nie czaję tego. Naprawdę, nie czaję tego. Czekajcie, ja to muszę to rozkminić. Dobra, moi drodzy, wróciłem, przekminiłem to i zobaczcie teraz. Y, rozdałem tutaj trochę statystyki. Dałem, dałem sto inteligencji i pięćdziesiąt wytrzymałości. Tylko mi się tu machnęło i jest pięćdziesiąt jeden. Mm. I zobaczcie, to się zmieniło teraz, te wartości. I już kumam, o co tu chodzi, nie? I tu chodzi teraz o to, że y, to trochę wymusza na nas y, tego, to, to wymusza na nas y, to, ile musimy posiadać tej wytrzymałości. Czyli, że zobaczcie, yy, wytrzymałość minimum pięćdziesiąt jest, bo ja nie zauważyłem tutaj, zobaczcie, tutaj jest znak yy, ten, większości, nie? Czyli, że minim, yy, wytrzymałość pięćdziesiąt jest większa lub równa, yy, znaczy, przepraszam, yy, minimum pięćdziesiąt jest większe lub równe pięćdziesięciu procent naszej inteligencji. No i tak, faktycznie, no bo mamy sto inteligencji, no to yy, pięćdziesiąt jest yy, równe, pięćdziesiąt wytrzymałości jest równe pięćdziesięciu procent inteligencji. I teraz jest napisane i, i otrzymujemy bonus yy, pierwszy. A na dole mamy wytrzymałość minimum siedemdziesiąt pięć, większe lub równe, czyli że my musimy mieć więcej yy, lub yy, tyle więcej yy, niż siedemdziesiąt pięć, <clears throat> przepraszam, lub, lub równe, żeby odpowiadało to siedemdziesięciu pięciu procent naszej inteligencji. Wtedy otrzymujemy bonus, yy, bonus długości drugi. I zobaczcie, i to się, i tak, i tak jak tutaj mówi, i tak yy, dobrze, to ja to do, dobrze kminiłem na początku, tylko nie wiedziałem, że to się będzie, że to ta tabelka jest tutaj ruchoma, nie? To mnie zaskoczyło w sumie, fajne. Yy, I teraz zobaczcie, ja mam mniej niż siedemdziesiąt pięć procent i ja już się nie łapię teraz na ten bonus drugi. Czyli ja muszę teraz zwiększyć moją staminę, yy, znaczy, przepraszam, na moją wytrzymałość do siedemdziesięciu pięciu. Pyk, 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 pyk.
O. I teraz łapię się w ten próg drugi i yy, otrzymałem bonus długości yy, tych, yy, te, yy, tej, tej melodii, tak? I teraz łapię się w ten, bonu, w ten, w ten level drugi, bonus, w ten bonus drugi długości. No i zobaczcie, że teraz level czwarty, level trzeci trwa cztery rundy, a nie trzy, tak jak w poprzednio, tak? Jeśli dodamy sobie tej inteligencji jeszcze więcej, to teraz musimy mieć na przykład osiemdziesiąt dwa. I widzicie? I teraz już spadło nam to. Teraz już nie, nie, nie łapie się do tego progu. Czyli muszę podnieść do osiemdziesięciu dwóch. Hmm. Fajne. Podoba mnie się to. Yy, pytanie właśnie, jak będzie z samym, z samą grą tą postacią, bo na papierze wygląda ciekawie, jest to coś innego, ale zobaczymy właśnie, jak to będzie w praktyce. No nic, moi drodzy, to co? Yy, ja zabieram się do testowanka, znaczy tam trzeba, wiadomo, tam awkę porobić i tak dalej, i tak dalej. Wrzucam wam ten odcineczek, żebyście wiedzieli, żebyście się rejestrowali. Zapraszam do naszej gildii Why So Serious. Oczywiście. Yy, przy, o, jak ktoś chętny, to może pisać. Yy, tylko po prostu, żebyście rozwijali salkę, nie? Żebyście byli aktywni, rozwijali salkę i to wystarczy. I piszcie w komentarzach, co sądzicie yy, ogólnie o tej postaci, nie? Jak widzicie tego barda. Yy, fajnie też, jakbyście pisali troszeczkę, wiecie, obszerniejsze te komentarze, tak? Yy, możecie też się nie zgadzać z, z moimi przemyśleniami. No może się okaże, że ja źle myślę i może w lejcie ta postać po prostu będzie totalnym, totalnym yy, no, zgniataczem, nie? No ale w... raczej nie będziemy mieli w lejcie szans, żeby nam się ten bonus uruchomił drugi raz. W lochach jest to możliwe, yy, ale w, w tym to raczej nie. W, w P V P na wysokim poziomie raczej nie, no bo zobaczcie, tutaj te walki chyba nie trwają cztery, więcej niż cztery rundy. Aha. Hmm. No tak, ja tutaj nie pokażę wam tego. No dobra. No nic. To by było na tyle, moi drodzy. Dziękuję serdecznie. Zostawcie łapkę w górę, zostawcie jakiś pozytywny komentarz i najlepiej, żeby to były właśnie komentarze od, odnośnie samego, samej tej postaci Barda. Jeśli coś pominąłem, pi-, również piszcie. Jeśli sami odkryliście coś nowego, jak najbardziej proszę, proszę tutaj dać znać w komentarzach. No i co? Po prostu podsumuję to dwoma słowami. Bawmy się! <laughs> Dobra, moi drodzy, bo kurczę, gadam już tu głupoty i przedłużam. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, pozdrawiam, cześć!